Kreuje istoty, które są wytworem naszej wyobraźni, przenosi nas w nieznany i wyjątkowy świat. Fantastyka, bo o niej mowa, stała się głównym tematem weekendu w Centrum Kultury Zamek.
Mamy tutaj w Suchej Fosie obóz wioski postapokaliptycznej, czyli wszyscy uczestnicy poprzebierani troszkę w klimacie filmu bardzo znanego Mad Max. Mamy wioskę Słowian w drugiej części fosy.
Zaklinamy w jakichś fantastycznych opowieściach to, czego pragniemy, a czego nie możemy mieć. Próbujemy interpretować nasze losy, naszą historię poprzez literaturę światów alternatywnych.
Lista gości tegorocznej edycji jest wyjątkowo okazała, a otwierają brytyjski twórca kultowych horrorów Graham Masterton.
To jest pisarz doskonale znany ze swojej twórczości horrorowej, ale horror to też część, część fantastyki, także cieszymy się bardzo, że udało się go w tym roku tutaj do nas zaprosić i ściągnąć i dzisiaj będzie można się z nim spotkać.
Pani Beata na Dni Fantastyki przyjechała ze swoim wehikułem czasu, z którym wiąże się piękna historia.
Myśmy się zaręczyli w podobnej e, budce w TARDIS, w Doctor Who Experience w Cardiff w Walii. I w momencie, kiedy wróciliśmy po zaręczynach, e, bo to była taka wycieczka e, do Polski i przygotowaliśmy się do ślubu, e, tata mojego męża stwierdził, że wykona nam podobną. No i dostaliśmy ją w prezencie ślubnym.
Podczas imprezy przygotowano wiele atrakcji dla wrocławian, a liczna frekwencja świadczy o zamiłowaniu do fantastyki.
Chce się tu być, e, chce się bawić ze wszystkimi ludźmi, bardzo przyjazna atmosfera.
Dla mnie przyjazd do Wrocławia, w ogóle przyjście tutaj na taki piękny, do takiego pięknego zamku, to jest coś po prostu wspaniałego.
Fantastyka jest dla mnie bardzo fajnym, bardzo fajną odskocznią od, od jakby świata rzeczywistego i od tego w ogóle, co się, co się dzieje, te wszystkie złe, niedobre rzeczy mogę gdzieś tam odsunąć na bok.
I jest coś, co przynosi mi ulgę psychiczną, także totalne odreagowanie, oderwanie się.
Dni Fantastyki w Leśnicy potrwają do niedzieli, a wspiera je Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego. Arkadiusz Skarbowski, Echo dwadzieścia cztery.